Dzień dobry, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam trochę opowiedzieć o tym, jak i gdzie robię zakupy marek luksusowych. Jeżeli Was interesuje to, jak kupić sporo taniej, za pięćdziesiąt procent ceny na przykład lub też mniej, coś, co jest luksusowe i coś, co jest nowe, to zapraszam do oglądania. Słuchajcie, przede wszystkim pierwsze, co zaczęłam robić, jak zaczęła się pandemia, czyli rok temu, to szukać opcji na tańsze zakupy w outletach. No i oczywiście są strony outletowe, jak The Outnet na przykład, które sprzedają towar luksusowe w cenach niby outletowych, ale powiem Wam szczerze, że jak porównałam ich ceny z cenami regularnymi, to to praktycznie nie jest outlet. To są ceny te same, które prawie że te same. No jeżeli buty wyjściowo kosztują powiedzmy siedemset dwadzieścia euro, a w promocji kosztują siedemset pięć euro, no to to, no to, to jest żaden deal tak naprawdę, tak? Yy, więc stwierdziłam, że nie, że trzeba, że trzeba znaleźć coś innego. I w pewnym momencie outlety stacjonarne, które nigdy nie prowadziły sprzedaży online, zaczęły taką możli-, tak, tak, coś takiego umożliwiać. I y, ja powiem Wam, z jakich outletów ja korzystałam, gdzie ja kupowałam. Kupowałam w outlecie w Metzingen w Niemczech. Kupowałam w outlecie, y, który się nazywa w Parn, y, Parndorf w Wiedniu. I kupowałam w outlecie pod Paryżem. Już Wam mówię, jak on się dokładnie nazywa. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, bo nie znam francuskiego. La Vallée Village, czy jakoś tak. Przepraszam, jeżeli, jeżeli wymawiam nieprawidłowo. Pewnie moja siostra mnie poprawi, bo, bo ona mówi po francusku. I te outlety, może nie outlet oferuje wysyłkę, co, co butiki, które znajdują się na terenie tych outletów, bo to są dwie różne rzeczy. To nie outlet Wam to wysyła, tylko konkretny butik Wam wysyła towar. I teraz jak zamówić sobie coś w outlecie? Wchodzicie na stronę danego outletu. Nie musi, nie muszą to być te trzy, z których, gdzie ja, z których ja zamawiałam. To może być jakikolwiek outlet, który znacie. Ja akurat te trzy outlety znam, dlatego akurat z nich korzystałam, ale równie dobrze może to być jakikolwiek inny outlet, nie wiem, na terenie Unii Europejskiej, czy no, ze Stanów nie zamawiałam, więc nie wiem, prawdopodobnie trzeba będzie doliczyć jeszcze cło i V A T do takich zakupów. No tutaj na terenie Europy nie. Czasem zdarza się, że wysyłka jest bezpłatna, jak w przypadku na przykład Valentino w Niemczech. Czasem ta wysyłka jest płatna, jak w przypadku na przykład Jimmy Choo w, w Wiedniu, więc to zależy. Za każdym razem trzeba o te indywidualne warunki dopytać. I jak robimy zakupy? Wchodzimy na stronę outletu, szukamy zakupy wirtu-, zakupów wirtualnych i najprostszą opcją jest znalezienie butiku i sprawdzenie numeru WhatsApp. Możecie to zrobić przez, przez smartfona, tak jest łatwiej, bo nie trzeba wpisywać ręcznie tego numeru, tylko po prostu się klika i od razu wchodzicie na WhatsAppa. Tam jest katalog, trzeba kliknąć na, na taki sklepik i pojawia się katalog rzeczy łącznie z cenami. Możecie je włożyć do koszyka, możecie też, możecie też o konkretną rzecz zapytać. Jeżeli pod, jeżeli wpisze, klikniecie wiadomość pod tym przedmiotem, to od razu sklep dostaje, dostaje pytanie od Was o tą konkretną rzecz. Możecie zapytać o rozmiar, możecie dopytać o różne rzeczy, o kolor, możecie poprosić o przesłanie dodatkowych zdjęć. Oni bardzo chętnie wysyłają filmiki, dodatkowe zdjęcia, bardzo szczegółowe, jeżeli, jeżeli chcecie o coś dopytać i to jest super, yy, dlatego że no, nie kupuj, no, znaczy, znaczy nie kupujecie w, w ciemno, chciałam powiedzieć. No przy takich zakupach y, warto jest jednak y, znać szczegóły. Oni Wam zmierzą y, długość wkładki w przypadku butów, wysokość obcasa, zrobią Wam właśnie różne zdjęcia w różnym oświetleniu, w dziennym, w, w oświetleniu takim sklepowym. Także naprawdę mm, są bardzo pomocni. Nie wiem, jak będzie teraz, jak, jak zostaną te sklepy, czy już zostały otwarte. Chyba outlety już zostały otwarte w Niemczech. Ale w, a jak ja zamawiałam, to naprawdę oni byli bardzo pomocni i, i dużo pracy wkładali w to, żebyśmy tam coś kupili. Jeżeli są koszty wysyłki, to oni Wam je dokładnie podają. I płatność obywa, odbywa się poprzez personalizowanego linka. Oni Wam przez ten WhatsApp wysyłają, wy, wy, wy im wysyłacie swoje dane, jak adres, numer telefonu, adres e-mail. No, oni Wam wysyłają przez WhatsAppa linka takiego personalizowanego i przez tego linka płacicie z góry zakupiony towar. Nie ma płatności za pobraniem i ważna rzecz, nie spotkałam się z tym, żeby towar można było zwrócić i otrzymać w zamian środki, tak jak to jest zresztą w outletach stacjonarnych, towaru nie można zwracać. Jeżeli tam coś kupicie, to, to trudno, to najwyżej musicie to sprzedać, bo nie można zwracać. Jest taka opcja, przynajmniej spotkałam się z tym w Valentino w Niemczech, że można towar zwrócić, ale oni Wam nie oddadzą pieniędzy, tylko równowartość w postaci jakiegoś takiego bonu do wykorzystania. Czyli możecie tą rzecz oddać, kupić inną za, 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 tą, za tą kwotę, którą, którą zapłaciliście za tą rzecz.
Tak to w ten sposób to wygląda w przypadku outletów. Ja kupowałam w outletach tych trzech, w tych trzech miasteczkach outletowych, o których powiedziałam. Kupowałam Valentino, kupowałam w butiku Prady, w butiku Jimmy Choo. W tych trzech butikach kupowałam. A i w butiku Gucci, przepraszam, w tych czterech. Nie wszędzie bezpośrednio, ale o tym opowiem Wam w drugiej części filmu. Tak jak wspominałam w pierwszej części filmu, nie zawsze kupowałam bezpośrednio w outletach. Czasami zdarzało się, że nie mogłam czegoś znaleźć, nie miałam czasu, nie chciało mi się i prosiłam o pomoc personal shopper. To jest taka osoba, która dla nas taką rzecz znajdzie, nieważne gdzie, wykopie spod ziemi i nam ją sprzeda, przyśle. I tutaj dobrze by było korzystać oczywiście z kogoś, kto, kto, kto jest zaufany, z kogo korzystał, z kogo pomocy korzystał już ktoś inny. Ja tutaj taką osobę znalazłam na Instagramie, no i skorzystałam w ciemno, bo zadając oczywiście tysiąc pytań wcześniej, bo takiej osoby nie miałam. Nie korzystałam, nikt mi nie polecał, więc sama przetestowałam. I ta osoba, profil tej osoby na Instagramie nazywa się Wild Any Luxury Shopping. Ja Wam napi- napiszę w opisie, jeżeli będziecie chciały nazwę profilu tej osoby. I ta dziewczyna przysyła mi i sprzedaje mi to, co... No, korzystam z jej usług. W każdym razie no, ona sobie dolicza około dwadzieścia pięć procent do ceny i tak jak w przypadku torebki Gucci, której unboxing możecie zobaczyć tutaj, to właśnie w, w przypadku tej torebki korzystałam z jej pomocy, tak samo w przypadku zakupów w Pradzie, bo nie mogłam nigdzie znaleźć torebki, którą chciałam. Jeżeli chcecie ją zobaczyć, to też dajcie znać, zrobię unboxing tej torebki Prady. I ona mi pomogła dwa razy i byłam bardzo zadowolona, mimo że dziewczyny pobierają prowizję, to jednak byłam bardzo zadowolona. Płacimy z góry. Czasami jest tak, że jeżeli coś już współpracujemy z tą osobą, to nawet, jeżeli, nawet przed wpłatą, jeżeli jest jedna, jedyna sztuka albo udało się gdzieś zdobyć bardzo pożądaną przez nas rzecz, to ona potrafi tą rzecz zamówić wcześniej, założyć własne środki i czekać na wpłatę od Was. Oczywiście krótko, ale jest taka opcja. Ja jestem bardzo zadowolona, wszystko jest zawsze bardzo szybko, terminowo, zgodnie z, z naszymi ustaleniami, zgodnie z opisem, ze zdjęciem, także ja mogę polecić. I kolejną osobą, z której, jeżeli chodzi o, o zakupy instagramowe, z której, z której pomocy korzysta, może nie pomocy korzystałam, ale ale z którą współpracowałam. To jest osoba, która również jest personal, personal shopper, jej profil to Preloved Milano. Ja akurat tutaj nie, ona mi nie pomagała w zakupach, to tak a propos zakupów na Instagramie, tylko jej oferta sprzedaży pojawiła się na profilu Agilci. Agilcia to jest taka tablica ogłoszeniowa, na której pojawiają się różne oferty. Sama też wspomagałam się przy sprzedaży torebki właśnie tą tablicą ogłoszeniową, tym profilem. Agilcia wystawia za opłatą po prostu ogłoszenia. No i oczywiście trzeba weryfikować to, co tam się widzi, bo ta osoba, która prowadzi tą, ten profil, ona no, tych rzeczy nie widzi, nie ma, więc musicie sobie same dopytać, poprosić o dodatkowe zdjęcia, zweryfikować, czy to jest to, co chcecie i czy ta, powiedzmy, oferta jest w jakiś sposób, nie wiem, czy ta osoba, która sprzedaje, jest sprawdzona. No i ja kupiłam właśnie od tej, od Preloved Milano, od tej pani kupiłam buty Valentino, o których mówię w tym filmie. To akurat nie były buty, które ona kupiła dla mnie, tylko to były jej prywatne buty, które postanowiła sprzedać i mi się udało kupić za pół ceny moje wymarzone buty Valentino. To, to są szpilki Valentino Rockstud. I w, tutaj też mogę powiedzieć, że jest to osoba zaufana, która sprzedaje to, co mówi, że sprzedaje. Też dlaczego o tym mówię? Bo na Instagramie, jeżeli coś kupujemy, z reguły płacimy z góry. Czasem zdarza się, że możemy zapłacić za pobraniem, no ale tak czy inaczej płacimy też, no płacimy kurierowi, nie jesteśmy w stanie później tego zwrócić, bo te osoby czy te outlety sprzedające też przez Instagram nie przyjmują zwrotów. Możecie ewentualnie spróbować wystawić je u tej osoby ponownie, no ale nie wiadomo, czy dostaniecie tyle, ile zapłaciłyście pierwotnie. Także, także te dwie osoby mogę Wam na pewno polecić. <clears throat> Zdarzyło mi się ze dwa razy kupić coś też luksusowego od osób prywatnych, ale także, także nie wiem, czy dużo Wam tutaj sekretów zdradziłam, ale może troszkę. Jeszcze oprócz tego ja sobie wrzucam do koszyka na mytheresa kropka com różne rzeczy, które mnie interesują, które chcę kupić i jeżeli jest, jest jakaś wyprzedaż czy, czy jakaś akcja promocyjna dla, dla osób, które, które już są klientkami te, tej strony, no to wtedy też można upolować no, sporo taniej jakąś rzecz. Ja w ten sposób kupiłam buty Takie kozaki czarne, za chyba czterdzieści procent mniej zapłaciłam za te buty. Nie pamiętam teraz, jak się nazywa, jak się nazywa projektantka, więc gdzieś tu się pojawi napisik. <laughs> Zawsze zapominam. I tej samej projektantki zresztą kupiłam buty później na Moliera, bo też robili jakoś na początku roku czy pod koniec roku gigantyczną wyprzedaż. Można było kupić za sześćdziesiąt, za czterdzieści procent ceny różne rzeczy i też kupiłam tam wtedy, kupiłam tam wtedy sporo. Szkoda, że Wam nie nagrałam filmu na ten temat, bo rzeczywiście ceny były obłędne. Można było upolować. Także no, Moliera dwa polecam pod tym względem, że jeżeli ktoś mieszka w Warszawie albo w Poznaniu, nie wiem, gdzie oni mają jeszcze butiki, to te rzeczy po prostu można zobaczyć. Ubrania zmierzyć, buty i ewentualnie kupić u nich, czy, czy znaleźć sobie gdzieś wtedy w internecie jakąś okazję, no ale można rzeczywiście na przykład buty Valentino w Poznaniu zmierzyć. W Warszawie chyba butów, chyba butów Valentino Rockstud nie mają, ale na przykład mają Louboutin. Jak chcecie zmierzyć, to, to po prostu możecie zmierzyć. Chociaż na Moliera, z tego co zauważyłam, ceny są wyższe niż w przypadku butików zagranicznych. Także na przykład Valentino są droższe niż na stronie. Okej, kochane, pogadałam sobie dzisiaj trochę. To był film pogadankowy. Jak zawsze dajcie kciuka w górę, dajcie suba, bardzo są potrzebne. I zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Jeżeli macie jakieś pytania, komentujcie koniecznie, ja odpowiem. Możecie też napisać do mnie maila, jest adres mailowy pod filmem. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!